Widzowie, zaczął się listopad! Czas wielkich promocji, wyprzedaże przedświąteczne, Black Friday, Cyber Monday, Dzień Singla. Każdy z nas będzie dokonywał zakupów w tym okresie, a to znak, że nasz portfel mocno na tym ucierpi. I choć uda nam się dorwać wiele rzeczy taniej dzięki promocjom, to czy jest szansa, żeby zapłacić jeszcze mniej? Oczywiście, że jest! Z ratunkiem przybywa do nas dobrze znany i lubiany serwis Letyshops, który pozwala zwrócić część wydanych pieniędzy z zakupów online. Jak to działa? Ano tak, że zaprzyjaźnione sklepy płacą Letyshops prowizję za każdy zakup przez ich stronę, a Letyshops 50 do 70% tej prowizji oddaje swoim użytkownikom w postaci cashbacku. Przejdźmy do praktyki. Chcemy sobie kupić na święta taki oto ekspres do kawy, który jest już przeceniony o 300 zł. Robiąc to przez Letyshops, kupimy go jeszcze taniej o jakieś 12 zł. Prawda, że warto? Albo takie AirPodsy dostaniemy z powrotem prawie 20 zł. Jest tego pełno, macie mnóstwo sklepów do wyboru i wiele cashbacków, nawet do 50%. Także jak tylko obejrzysz film, to śmigaj zobaczyć, co tam sobie chciałeś kupić, bo teraz jest ku temu idealna okazja. Link do rejestracji zostawiam w opisie i zapraszam na film. Przepraszam, czy zagra pani w coś ze mną?
Nie, dziękuję.
A może jednak?
Nie, nie.
Bardzo panią proszę, strasznie lubię grać w gry i tyle godzin bez grania w cokolwiek sprawia, że się pocę.
No dobrze.
A? Dziękuję. <clears throat> No to tak, ja pani zadaję pytanie i jeżeli pani nie odpowie, daje mi pani 5 złotych.
Mhm.
A jeżeli ja nie odpowiem na pytanie pani, to ja pani daję 5000 złotych. Co pani na to?
Okej.
<laughs> No dobra, no to tak. Jaka jest odległość między Słońcem a Księżycem? <laughs>
Nie wiem. To teraz moja kolej.
Mhm.
Co to jest? Wchodzi pod górkę na dwóch nogach, a schodzi na trzech.
Hmm. Hmm. Mm. Hmm. Hmm. <laughs> Cześć, Marek, słuchaj. Co to jest wchodzi pod górkę na dwóch nogach, a schodzi na trzech? Nie wiesz? A! No hej, Lucek, słuchaj. Co to jest wchodzi pod górkę na dwóch nogach, a schodzi na trzech? A!
Przepraszam, czy wiedzą państwo, co to jest wchodzi pod górkę na dwóch nogach, a schodzi na trzech? Nie mam pojęcia. Pani?
Też nie.
Przepraszam, czy wie ktoś, co to jest wchodzi pod górkę na dwóch nogach, a schodzi na trzech? Ech, dobra, poddaję się. Nie wiem, proszę, pani 5000 złotych. To co to jest? To, co wchodzi pod górkę na dwóch nogach, a schodzi na trzech. A?